Woda sodowa w PRL była dostępna na każdym kroku. Popularne saturatory stały na wielu ulicach i z czasem stały się nieodłączną częścią krajobrazu Polski Ludowej. Można było spotkać saturatory stacjonarne, ale najbardziej pamiętne są właśnie wózki. Pamiętacie smak wody sodowej z saturatora? Najczęściej z malinowym lub cytrynowym sokiem? Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj pikio.pl na Google News.